Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będzie taka mała wycena dwóch łazienek, a mianowicie jednej łazienki większej osiem metrów kwadratowych plus łazienki, gdzie będzie sama umywalka plus, yy, plus W C trzy metry kwadratowe. Stali widzowie mojego kanału mogą na pewno widzieli, że czasami takie wyceny się pojawiają na, moim, na moim kanale. Czasami też pytałem pod filmami, czy chcecie takie filmy z wycen, jak to mniej więcej wygląda u mnie cenowo, czy ewentualnie możecie sobie porównać z innymi wykonawcami, czy też może, możecie porównać sami ze sobą, na przykład jeżeli też wykonujecie, wykonujecie takie usługi, tak. Yy, wracając do tematu łazienek, kilka wycen już z takich łazienek było yy, w zeszłym roku, jak i w ubiegłym roku. Jeżeli ktoś jest nowym moim widzem, to też zapraszam do poprzednich filmów, tam wszystko omawiałem, za co ile biorę. Czasami, czasami wyceny były szczegółowe po prostu za etap pracy i na przykład za skucie, za wyniesienie gruzu, za skucie kafelek, ile biorę, ile brałem, zależy też oczywiście od, zależy to oczywiście od piętra, ile tego jest do zniesienia, czy jest winda, czy nie ma windy, po prostu dużo czynników jest, czy to jest po prostu łazienka w stanie deweloperskim do wykończenia, czy to jest do kapitalnego remontu, czyli instalacje wszystkie trzeba zmieniać. Oczywiście te ceny też są inne. No i wiadomo, też dużo zależy od tego, jakie, jakie płytki, jaki inwestor, czy inwestorka, czy klient, czy klientka sobie wymyśli, jakie chcą, czy to jest jeden rodzaj na ścianach, czy to jest dwa rodzaje, trzy rodzaje, czy to są jakieś, czy to są jakieś, yy, na przykład jakieś półki z płytek zrobione, tak, czy jakieś wnęki na L E D i tak dalej. No masa czynników jest, czy to są większe formaty płytek, czy są mniejsze, tak jak mówię, bo tak jak pewnie większość z Was wie, teraz jest taka moda, że dużo jest bieli w łazience i płytek drewnopodobnych. Na obecnym zleceniu praktycznie mam koniec łazienki, ale to jest zieleń, drewno i biel. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do oglądania. Nie, nie, nie za w najbliższych dniach kończy to zlecenie, to zrobię Wam podsumowanie. Zobaczycie, jak łazienka wszystko wygląda. Praktycznie ostatnio też dodałem film z etapów pracy, z postępów na obecnym zleceniu, także zapraszam do oglądania, jeżeli ktoś jest zainteresowany, co zrobiłem sam, jak to wszystko dokładnie wygląda i co jeszcze ewentualnie zostało do zrobienia. Najpierw Wam powiem, łazienka osiem metrów kwadratowych, mam to wszystko rozpisane, co jest do zrobienia, wymiary płytek znam, powierzchnię znam i podam, podam Wam cenę, jaką, jaką wysłałem wczoraj wieczorem. Czyli dzisiaj mamy, yy, dzisiaj mamy środę, wysłałem tą wycenę we wtorek, zobaczymy, co z tego będzie. Chciałem coś nagrać jeszcze na szybko w domu, ale bateria mi padła, sobie podładowałem, mówię, teraz akurat jestem na etapie fugowania salonu. Dwa razy już wyprofilowałem, przemyłem podłogę. Muszę, muszę jeszcze raz czy dwa pracy przemyć, dlatego mówię, że zanim to wyschnie, to tak na szybko coś parę minut nagram coś dla Was, bo ostatnio tych filmów na moim kanale pojawia się miejsc, zresztą stali widzowie zauważyli, że czasami dodaję trzy cztery filmy w ciągu tygodnia, czasami jeden, czasami w ogóle, no po prostu tak jak mówię, że nie na wszystko, nie na wszystko jest czas. Dobra, wracając do tematu, łazienka osiem metrów kwadratowych, co jest do zrobienia. Oczywiście to jest, mówię, że to jest łazienka w stanie deweloperskim, tak, tylko tam, tam nie trzeba wykurzać, żadnych, żadnych zmian w instalacjach nie będzie i tak dalej. Chyba tam z tego co pamiętam, to ewentualnie jedno dodatkowe gniazdko ma być, no ale to, to już jest taki najmniejszy problem. No wiadomo, że zaczynamy od hydroizolacja, jest do zrobienia standard, montaż stelaża W C. Jeżeli chodzi o płytki na ścianach, to będą tysiąc dwieście na sześćset, czyli taki trochę większy format. I no i plus jest, jest jeszcze jedno okno do obrobienia, to wiadomo, że też ma to też ma wpływ na cenę finalną, tak, bo wiadomo, że z obróbką okna jest podcinanie na czterdzieści pięć stopni plus szyfowanie, to jest, jest trochę pracy. Gres na podłodze tysiąc dwieście na dwieście i plus ten gres będzie przechodził w strefę prysznicową, czyli będzie cała podłoga w drewnie i tam, gdzie będzie strefa prysznicowa, będą płytki się schodziły z podłogą, będą przechodziły na ścianę. Tak sobie klienci wymyślili. Nie, nie jest to żaden projekt, tylko mniej więcej wiem, jak to ma wyglądać. Tak teraz, tak jak mówię, teraz wysłałem ich wycenę i teraz czekam na, czekam na odpowiedź. No i, i tak samo będzie odpływ liniowy, montaż odpływu, odpływu liniowego plus zrobienie spadków oczywiście i montaż szyby prysznicowej. Nie będzie tutaj ani żadnej kabiny prysznicowej, tak jak mówię, będzie odpływ liniowy, nie będzie to cała kabina zamknięta, będzie tylko z jednej strony szyba prysznicowa większa. Tak sobie klienci gdzieś tam chyba upatrzyli, nie wiem, tak, chyba że się coś jeszcze później zmieni. No i plus skręcanie i montaż dwóch szafek, bo to będą dwie, dwie szafki umywalkowe plus umywalki nablatowe, czyli montaż dochodzi do tego jeszcze dwóch umywalek nablatowych, montaż dwóch baterii nablatowych, montaż, montaż lustra wiszącego, czyli nie będzie to wklejane w płytki, tylko po prostu będzie przyklejone albo powieszone na dwie, w sumie to będą dwa lustra, przepraszam, no bo będą dwie umywalki. Na początku klienci się zastanawiali, czy zrobić jedno duże, czy, dwie, czy dwa lustra. Zdecydowali się, że prawdopodobnie będą dwa osobne lustra, czyli każde lustro na osobną, nad osobną umywalką. Plus dochodzi do tego też montaż wanny wolnostojącej plus bateria wolnostojąca. Montaż oświetlenia w łazience, jeżeli chodzi o oświetlenie, to dokładnie to jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało, bo tego klienci jeszcze nie wybrali. Montaż baterii podtynkowej, tam gdzie będzie prysznic, tak. No i wiadomo, silikonowanie, fugowanie, czyli oczywiście silikony w narożniki, fugowanie całej powierzchni, czyli podłogi i ściany. Tak jak mówię, łazienka osiem metrów, czyli osiem metrów kwadratowych, czyli jest dosyć spora łazienka, bo ja mieszkam w bloku, to mam niecałe cztery, dlatego dla mnie to jest duża łazienka. I za tą, za tą łazienkę powiedziałem, jeżeli ta robota oczywiście dojdzie do skutku, bo tego jeszcze nie wiadomo, dziesięć tysięcy złotych. Możecie sobie to y, sami ocenić, czy to jest dużo, czy to jest mało, wiadomo, każdy ma jakiś swój cennik. Wiem, że będą komentarze, że za co chcę tyle pieniędzy, jedni powiedzą, że jestem tani, drudzy powiedzą, że jestem drogi, jedni powiedzą, że akurat. Wiadomo, zdania są podzielone, dlatego Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Przejdziemy teraz do łazienki W C, gdzie ma być tylko zamontowane W C i umywalka, czyli trzy metry kwadratowe tam jest. Płytki na podłogę mają iść sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, czyli taki standard. Płytka na ścianie sześćdziesiąt na trzydzieści, montaż stolarza W C, wiadomo, później montaż miski W C i dochodzi jeszcze montaż szafki plus umywalki nawrotowej, montaż baterii, wiadomo też, fugowanie i silikonowanie, czyli za to, za to, tą pracę wyceniłem na cztery tysiące złotych. No oczywiście, jeżeli, bo wcześniej chyba też o tym nie wspominałem, to jest płytki do samego sufitu, czyli wyjdą dwie całe po tysiąc dwieście i jakaś tam docinka przy podłodze około dwudziestu centymetrów, chyba jak dobrze pamiętam. Chyba że rodzaj płytek i wymiary się zmienią, ale chyba mi się wydaje, że już chyba na tym zostanie. Tak jak mówię, czekam na odpowiedź. Jeżeli, jeżeli dojdzie do, do skutku, to, to zlecenie jest dopiero gdzieś tak za trzy miesiące, bo wcześniej mówię, tak ciężko jest z czasem. Zobaczymy, jak to wszystko się ułoży, czy to chyba, że jakieś zlecenie mi wypadnie jeszcze, no nie wiadomo, wiecie, różne sytuacje mogą się zdarzyć. Także wiecie, tak jak to cenowo u mnie wygląda. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.